Witam Was, kochani, serdecznie na kanale Kasia Tarot i to będzie to czytanie będzie akurat na ten temat, na temat, kiedy wreszcie się wszystko ułoży. My wszyscy o tym, to, o tym marzymy, żeby to wszystko się już ułożyło w końcu, ale to będzie idealne, to jest idealne czytanie dla osób zmęczonych życiem, przytłoczonym, poszukujących po prostu nadziei i jakichś konkretów. Także zobaczymy, co nam karty powiedzą. Rozłożę pięć kart. Zobaczymy, co jest naszym obecnym chaosem, co jest przyczyną tego chaosu, co się ustabilizuje jako pierwsze w naszym życiu, kiedy poczujecie ulgę, tak, także wyciągnę karty na czas i jakie jest w ogóle przesłanie od tarota, co nam karty chcą powiedzieć. Także zobaczymy. Obecny chaos, co nam karty mówią na temat obecnego chaosu, co jest tym naszym obecnym chaosem. Mamy trzy buławy. Co jest tego przyczyną? Trzy denary. Okay. Co się ustabilizuje jako pierwsze? Cztery puchary. Kiedy poczujecie ulgę? No pięknie, pięknie, pięknie. I ogólne przesłanie, co nam karty chcą powiedzieć? Głupiec. Głupiec odwrócony. No dobrze. Dobrze, kochani. Także zaczynamy od naszego obecnego chaosu, tak? Co jest tym naszym obecnym chaosem? Trzy buławy. Co ciekawe, ten chaos nie wynika z tego, że nic nie robicie. Wręcz przeciwnie, tak? Trzy buławy to jest taka energia oczekiwania na rezultaty. Słuchajcie, może coś już zaczęliście, jakiś nowy projekt, nową pracę, nową relację, a teraz czekacie i czekacie i nic, tak? Czujecie się tak, jakbyście wysłali statek w morze i nie macie pojęcia, czy w ogóle dopłynie ten statek. Także ten chaos to bardziej takie napięcie między działaniem a brakiem odpowiedzi, między robię, a nie widzę efektów, tak? Z życia na przykład złożyliście C V gdzieś, jakąś pracę i tu jest co? Cisza. Albo powiedzieliście, co czujecie komuś, a ta osoba milczy. Albo zaczęliście jakąś terapię, ale nadal boli, tak? To nie chaos z braku działania, to chaos bardziej z powodu braku, nie wiem, zwrotu do was w ten sposób. I jaka jest przyczyna tego chaosu? Mamy trzy denary i tu też jest bardzo ciekawie. Tu wychodzi sedno sprawy.
Zależność od innych ludzi. Trzy denary mówią o współpracy, o strukturach, o relacjach zawodowych i społecznych. Może wasz projekt zależy od szefa. Może twoje serce zależy od kogoś, kto nie umie podjąć decyzji. Może próbujecie się rozwijać, ale jesteście w środowisku, które was w ogóle nie sp-, nie wspiera. Także ten chaos nie wynika z tego, co robicie, tylko z jakiejś niedojrzałości albo braku zaangażowania otoczenia. Także bardziej wincie otoczenie. Słuchajcie, na przykład macie pomysł na biznes, ale nie macie z kim go rozkręcić. Chcecie się rozwijać, ale w pracy ciebie nie zauważają. Kochasz, ale on albo ona mówi, jeszcze nie teraz, muszę się ogarnąć, albo ma jakieś inne tam problemy. Co się ustabilizuje jako pierwsze? I tutaj mamy cztery puchary, tak? I ta karta mówi, że najpierw ustabilizuje się twoje emocjonalne zniechęcenie. Brzmi dziwnie, ale już tłumaczę Wam. Cztery puchary to moment, w którym przestajecie się emocjonalnie szarpać, tak? Już nie czekacie na tego es em es-a z napięciem, już nie odświeżacie skrzynki swojej mailowej, już nie zadajecie pytania, dlaczego nikt mnie nie wybiera. Stabilizacja przyjdzie przez taką obojętność, tak? Przez akceptację, przez ten spokój wasz wewnętrzny. Przestaniecie się już emocjonalnie wiązać z tym, co was boli. Kiedyś na przykład płakałaś, że on nie odpisuje, teraz wzrusza-, wzruszasz ramionami, masz wylane na to, tak? Em, kiedyś mo-, mogłaś nie spać z tą myślą, że cię nie zatrudnili, teraz myślisz, a może i dobrze, może to była dziadowska głupia praca, także walić to. Kiedy poczujecie ulgę? Rydwan. Słuchajcie, to będzie czas, kiedy odzysk-, odzyskacie kontrolę. Rydwan to jest w ogóle energia ruchu, pewności, takiego kierunku. To moment, w którym już nie czekacie na cud, tylko wychodzicie, yy, wchodzicie do swojego życia jako kierowca, nie pasażer, tak? I co ważne, że ten rydwan jest związany z latem, znakiem raka, czyli od dwudziestego pierwszego czerwca do dwudziestego drugiego lipca. I może właśnie wtedy, na przełomie czerwca-lipca, zaczniecie odczuwać taki prawdziwy przełom. Możliwe, że zmienicie pracę, że podejmiecie decyzję w relacji sami, nie będziecie czekać na kogoś. Pojedziecie w podróż, która otworzy wam głowę, albo ru-, wreszcie ruszycie do przodu bez oglądania się za siebie. Z życia wzięte. Dajecie wypowiedzenie i czujecie ulgę. Odchodzicie na przykład z toksycznej relacji i znów oddychacie. Kupujecie bilet i wszystko się zmienia. Tak? No i mamy tutaj ogólne przesłanie da-, dla Was, taką poradę.
Mamy głupca odwróconego. I co tutaj mówi tarot wyraźnie? Nie uciekajcie od życia. Głupiec odwrócony to jest ostrzeżenie. Stoicie na krawędzi nowego początku, ale boicie, boicie, sko- boicie się skoczyć. Może boicie się, że znowu się rozczarujecie, że znowu będzie bolało, ale ta stagnacja też boli. Także tarot mówi, nie zatrzymujcie się ze strachu. Zacznijcie taką, z taką większą ostrożnością, ale zacznijcie. Nie wchodźcie w nowe z zamkniętym sercem, bo wtedy nic nie ma szans się ułożyć. Słuchajcie, jakie jest duchowe przesłanie tutaj? Wszystko się ułoży, gdy ty przestaniesz się rozkładać na czynniki pierwsze i po prostu zrobisz pierwszy krok. Bez gwarancji, ale z odwagą. Słuchajcie, jeżeli to czytanie było dla was, zostawcie komentarz i w komentarzu napiszcie mi albo zaczynam od nowa, albo wszystko się ułoży. I niech to będzie wasza afirmacja. A jeżeli chcecie osobiste, prywatne czytanie dopasowane do waszej sytuacji, to zapraszam was na moją stronę w w w kropka kasia tarot kropka com. Słuchajcie, pamiętajcie, że ten chaos nie oznacza, że wszystko jest źle. Czasami oznacza, że coś jest właśnie, coś właśnie się układa, tylko że wy tego jeszcze nie widzicie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa.